Cześć, witam. Mam przed sobą książkę, która była bardzo reklamowana i na którą ja czekałam, a która mnie wnerwiła, to znaczy sposób jej konstrukcji, to co w niej zostało zawarte, a następnie wnerwiła mnie bohaterka tej książki, a właściwie obraz tej bohaterki, portret, który się z tej książki wyłania. Mam tu na myśli książkę Magdaleny Niedźwieckiej Gdy kobiety milczały. Sceny z życia George Sand. Tę okładkę na pewno wszyscy znacie. Była wielokrotnie omawiana. No i co? No i sięgnęłam po tę książkę, bo miała być to taka sensacja. Najpierw powiem, dlaczego mnie wnerwiła książka. Bo otóż autorka, jak mówi, sceny z życia George Sand. Dobrze? Mogą być sceny, ale do tych scen autorka nieustannie wraca. Czyli w pierwszy na przykład związek George Sand, czyli Aurory, z matką i z babką. Pierwszy rozdział o tym pisze, drugi rozdział o tym pisze, trzeci rozdział o tym pisze. A więc wraca wielokrotnie do tego samego wątku, nawet do tego samego wydarzenia. Przedstawia je może trochę z innej strony, ale dla mnie różnic tam żadnych nie było, a więc to ciągłe powracanie do tych samych wątków i scen wprowadza taki chaos i we mnie spowodowało pewne zmęczenie materiału. Już nie chciałam o tym czytać. Chciałam czytać o czymś innym, o czymś nowym, o czymś wyjątkowym, o czymś, czego jeszcze nie wiem. A więc moim zdaniem książka jest skonstruowana niedobrze. Niedobrze, bo jak mówię, wprowadza chaos, ciągle o tym samym się mieli i się mieli. A teraz czekajcie, bo co jeszcze mam do książki, może jeszcze o czymś nie powiedziałam. O. No a teraz sama bohaterka George Sand. Nam kojarzy się, Polakom, przynajmniej mnie, tylko z jednym, a mianowicie z Fryderykiem Chopinem i romansem z tymże naszym kompozytorem. Książka ma ileś tam 350 może stron, nawet sobie matematycznie obliczyłam. 328 stron. Z tego Fryderykowi poświęcono około 50 stron. Ja rozumiem, że ten romans z Fryderykiem wcale nie był najważniejszy, nie musiał być najważniejszy w życiu Aurory, ponieważ ona miała romansów co niemiara z kobietami, z mężczyznami. No i prawie po 10 latach wspólnego bycia porzuciła Fryderyka, bo jak tutaj się dowiadujemy, jest cytat, był dla niej kulą u nogi. Przez ten związek nie mogła poznawać nowych ludzi, nowych mężczyzn, a nowych mężczyzn szalenie lubiła. I teraz przechodzę do tytułu. Gdy kobiety milczały. Myślałam, że będzie to obraz jej przekonań i innych kobiet tego czasu, o czym one myślały, milczały, a George Sand będzie wyrazicielką poglądów tych kobiet, które nie mogły mówić, a ona mogła mówić, bo przecież była pisarką.
A więc o emancypantce. Tak, była emancypantką pod względem stroju, bo odrzuciła strój kobiecy i nosiła strój męski, paliła cygara i tak dalej. Odrzuciła co? Związki formalne, ponieważ rozstała się ze swoim mężem Kazimierzem, z którym miała dwoje dzieci i sobie swobodnie chodziła na zabawy wiejskie, a z każdej wracała z nowym kochankiem. Związki miłosne George Sand to były związki chyba ze wszystkimi pisarzami i poetami francuskimi tamtego czasu. A Fryderyka chciała poznać, no bo bardzo im imponował. Nie wiem, czy imponował jej również w sferze intymnej, no bo był to gruźlik, który pluł krwią. Więc wcale z tej książki nie wynika, że była wyrazicielką nastrojów, czy też walczyła o prawa ówczesnych kobiet. Kiedy w wyniku różnych działań politycznych kobiety wreszcie mogły dojść do głosu, już Wam czytam, gdzie to ja to mam? O! Była możliwość reprezentowania kobiet w parlamencie francuskim i tu jest fragment rozmowy z jej synem Maurycym. Jeśli chcesz mnie prosić, żebym reprezentowała kobiety w parlamencie, to nic z tego, synu. Piszę książki. Jest to moja rozmowa z czytelnikami. Mówię im, w co wierzę i czego się obawiam. Czynna polityka to nie dla mnie. Zdajesz sobie sprawę, że to tchórzostwo? Maurycy objął ją ramieniem. A więc to pytanie, zdajesz sobie sprawę, że to tchórzostwo? Ja uważam, że to tchórzostwo. Bo jeżeli ktoś mówi, że wypowiada się w imieniu innych kobiet i rozmawia z nimi poprzez swoje książki i walczy o prawa kobiet, to jeżeli taka sytuacja się zdarza, że można te kobiety reprezentować na forum politycznym, można coś zmienić, przeforsować jakieś ustawy, no to takie wycofywanie się to tchórzostwo. Moim zdaniem Maurycy miał rację. George Sand sam mówi, że ona rozmawia z kobietami i walczy o ich prawa poprzez swoje książki. No i nie byłabym sobą, gdybym nie zechciała przeczytać tych książek napisanych przez George Sand. I zamówiłam sobie jedną z nich, George Sand Consuelo, składającą się aż z 3 tomów. Consuelo, bardzo tak nazwisko brzmiące, no iberyjsko. I faktycznie akcja dzieje się w Wenecji. Bohaterką jest Consuelo, dziewczyna pochodzenia cygańskiego, bardzo biedna, właściwie mieszkająca na ulicy, ale dysponująca przecudnym głosem. Ten głos odkrył jej profesor z takiej akademii finansowanej przez państwo, gdzie mogły uczestniczyć, chodzić najbiedniejsze dzieci i tam swoje talenty. No i co? To są 3 tomy, a ja widzicie, gdzie jestem? Ja jestem w 1/3 pierwszego tomu, bo tego nie da się czytać.
To jest tak archaiczne, tak nudne, tak naiwne, tak dalekie od emancypacji, ponieważ nasza Consuelo no, wychodzi za mąż, a jak się już pojawili husyci, no to już powiedziałam sobie, o nie, mam tego dosyć. A więc trzech tomów nie doczytałam do końca. Ich nie zmogłam, ale nie ustawałam w poszukiwaniach. I kupiłam sobie drugą książkę, George Sand. Książka zatytułowana jest Grzech pana Antoniego. Grzech pana Antoniego. Mamy tutaj motyw Romea i Julii. Pan Antoni posiada przepiękną... Aha, akcja dzieje się we Francji w XIX wieku, w małym miasteczku. Znajduje się tam zrujnowany zamek, pałac, w którym mieszka pan Antoni ze swoją przepiękną córką i ze służącą. Zrujnowany pałac dlatego, że cały majątek utracił w czasie rewolucji francuskiej, a więc żyją bardzo biednie, a uroda tej Gilberty kwitnie. No i do tego zamku przez przypadek trafia nieznany jakiś tam wędrowiec, który ma na imię, czekajcie, żebym się nie pomyliła, Emil, tak. Emil ma na imię, jest powódź i takie tam różne. No zostaje w tym zamku przez pana Antoniego przyjęty. No i z miejsca co robi? Zakochuje się w Gilbercie. No niestety to jest nieszczęście, bo motyw Romea i Julii, jego ojciec jest sąsiadem tego zrujnowanego zamku, ale jest to zły dorobkiewicz, który stara się wykorzystać wszystko i wszystkich wokół, żeby dorobić się wielkiego majątku. Na szczęście Gilberta i Emil zyskują bardzo zamożnego sprzymierzeńca w postaci pewnego margrabiego, który mieszka w trzecim zamku na tych ziemiach. No i ten sprzymierzeniec takim sprzymierza, że w testamencie zapisuje w połowie swój majątek, w połowie Gilbercie i w połowie Emilowi. Wtedy ojciec Emila mówi, no nie mogę unieszczęśliwić swojego syna, nie pozwalając mu dziedziczyć takiego majątku, i wtedy przychylnym okiem spogląda na Gabrielę. Gdzie tu jest emancypacja? Gdzie tu są nowoczesne kobiety? Kiedy, jeżeli Gabriela mówi do swojego Emila, wypowiada takie słowa: jestem biedną dziewczyną, mówiła, a pan jest bardzo bogaty. I ojciec pana, jak powiadają, myśli tylko o powiększeniu swojej fortuny. Pan nie może się ze mną ożenić. Ja zaś nie mogę myśleć o małżeństwie w tych warunkach, w jakich się znajduję.
Postępowość jak nie wiem co. Także wracając, aha, jeszcze jedno, to są tylko dwie powieści George Sand. Być może inne są o wiele lepsze i o wiele bardziej postępowe i o wiele bardziej nowoczesne. Takie powieści, w których George Sand udziela głosu kobietom tamtych czasów. Ja tych powieści nie czytałam. Jest też również dziennik George Sand, czy pamiętnik Moje życie. Jest też książka Zima na Majorce, o tej właśnie zimie spędzonej w klasztorze w Valdemosie. Być może więc, no, George Sand to jest ktoś, ale z tych książek, które ja mam, to nie wynika. Chcę powiedzieć o jeszcze jednym, co tam mi się zaplątało w zakupach z Tezeusza. To jest polski dramaturg Janusz Kosiński, Kochankowie z klasztoru Valdemosa. To jest dramat, czyli z podziałem na role, ale tutaj bardzo dobitnie przedstawił właśnie tę zimę spędzoną na Majorce, kiedy Chopin pluł krwią, wyrzucono ich z hotelu, bo się obawiano choroby zakaźnej. No, to jest ten dramat świetnie skonstruowany, przedstawiający świetnie oba charaktery głównych postaci, czyli George Sand i Chopina. Chyba było przedstawienie teatralne, nie pamiętam, ale czytało się to z przyjemnością. Tak więc, jeżeli ktoś czytał książkę Magdaleny Niedźwieckiej, Gdy kobiety milczały, sceny z życia George Sand, to proszę o wyrażenie swojej opinii, bo być może się mylę, chociaż no takie są moje uczucia. Zawód i jeszcze raz zawód i rozczarowanie. Także książki nie mogę polecić. Dziękuję, do zobaczenia.